Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony Rafał Ron. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat skutecznej metody szybkiej redukcji tkanki tłuszczowej. Otóż materiał ten jest skierowany do osób średnio zaawansowanych, do tych osób, które znają już siebie, znają swój mental, które już wiedzą, jak ich organizm się zachowuje podczas manipulacji kaloriami, jak się ich organizm zachowuje podczas manipulacji kardio czy treningiem. Czyli takie osoby, które już przeszły parę razy okres redukcji tkanki tłuszczowej i okres masowy. Oczywiście ten sposób jest przeznaczony głównie do tego, aby za tym procesem wystąpił okres masowy lub też jeżeli ktoś ma wakacje przed sobą i zrobić sobie taką za pomocą tego sposobu formę plażową, a potem po wakacjach zrobić sobie okres masowy. Do tego on się nadaje. Ten sposób nie nadaje się pod zawody. To trzeba z góry zaznaczyć. I kolejna rzecz, ja będę już używał skrótów myślowych, bo mówię do osób średnio zaawansowanych, więc jeżeli ktoś ogląda z osób początkujących, no to niech o tym wie. I będę operował tutaj głównie, jeżeli chodzi o składniki odżywcze, na węglowodanach. Dobrze. Ten sposób polega na tym, aby ten okres redukcji tkanki tłuszczowej podzielić sobie na dwutygodniowe takie bloczki. Dwutygodniowe, ponieważ 2 tygodnie to jest taki kwant minimalny, kiedy możemy zauważyć zmiany w organizmie, zmiany właśnie w diecie, zmiany zachodzące w sylwetce. To wszystko możemy w ciągu 2 tygodni zobaczyć, no bo po kilku dniach nie da się tego zauważyć. Więc robimy sobie kilka takich bloczków dwutygodniowych. I ja od razu sobie tutaj na karteczce mam taki przykładowego człowieka, który by przechodził ten proces. I teraz tak. Nasz tutaj wzorcowy kolega ma średnio. On przeważnie redukował na 440 gramach węglowodanów. I to jest jego taki minimalny deficyt, gdzie on jest na redukcji.
Natomiast jego delikatny, jego zero kaloryczne, no to będzie w zakresie 500-520 gramów węglowodanów. Taki przykład, nie? I teraz tak, wiedząc o tym, czyli tą wiedzę już mamy z racji na to, że jesteśmy średnio zaawansowani, robimy tak. Pierwsze 2 tygodnie ścinamy węglowodany i wchodzimy na 200 gramów węglowodanów. Pamiętając, że nasze zero kaloryczne jest na 500-520 gramach węglowodanów, ścinamy do 200. I teraz przez 2 tygodnie mamy 200 gramów węglowodanów i trening, w jaki wchodzimy po tym odpoczynku, bo wcześniej powinien być 10-dniowy odpoczynek zero od siłowni albo wcześniejsze roztrenowanie i odpoczynek. Więc teraz wchodzimy w trening i wchodzimy w trening na jakieś 75%. Robimy powtórzenia w zapasie. Nie robimy żadnych powtórzeń do upadku w żadnym ćwiczeniu. Czyli mamy 75% swojego maksa treningowego, jeżeli chodzi o liczbę powtórzeń. I tak jedziemy 2 tygodnie. Będzie jeszcze mowa o kardio, ale o kardio powiem zaraz, ja chcę przejść na razie te wszystkie etapy. I teraz tak, po 2 tygodniach, na następne 2 tygodnie wchodzimy w ten bloczek kolejny i zwiększamy nasze węglowodany o worek ryżu, czyli o 80 gramów węglowodanów. Ja tutaj będę operował tym workiem ryżu, bo akurat tutaj mi pasuje. Czyli zwiększamy ilość węglowodanów o 80 gramów. Czyli już mamy wtedy 280 gramów węglowodanów. I jeżeli chodzi o trening, zmniejszamy ten limit naszych powtórzeń w każdym ćwiczeniu. Czyli już tych powtórzeń w zapasie jest mniej. Po 2 tygodniach przechodzimy na kolejne 2 tygodnie, gdzie zwiększamy nasze węglowodany na 360, czyli znów dodajemy 80 gramów węglowodanów, znów ten worek węglowodanów leci i wszystkie te dodane póki co węglowodany umiejscawiamy w znacznej większości około treningowo, przede wszystkim, to jest ważne. I tak jedziemy 2 tygodnie. Po czym znów wskakujemy na kolejne 2 tygodnie i już mamy 440 gramów węglowodanów, kiedy nasze zero to jest 500. I jesteśmy 440 gramów węglowodanów. I wtedy już na tym etapie, gdzie jesteśmy na 440 węglowodanów, w tych ostatnim bloku dwutygodniowym, już normalnie trenujemy, gdzie już w tych ćwiczeniach robimy albo jedno w zapasie, albo do upadku powtórzenia. Czyli już dochodzimy do tego maksa swojego i już jedziemy. I teraz jak wygląda kwestia tego kardio?
Otóż na początku, w tym pierwszym bloku dwutygodniowym, kiedy mamy 200 gramów węglowodanów i kiedy mamy trening z tym większym zapasem powtórzeń w serii, kardio dajemy bardzo ostro do przodu, czyli dajemy 7 razy 40 minut od razu, codzienne kardio po 40 minut. I tak przez 2 tygodnie. Ja wiem, że to jest trudne, dlatego to jest do średnio zaawansowanych. Ja sam przechodziłem ten sposób robienia redukcji tkanki tłuszczowej i dla mnie, jako dla osoby, która pochodzi z crossfitu i jestem no dosyć dobrze jednak pracuje mi się w tych zakresach wysiłkowych, wytrzymałościowych, no to jest to trochę trudne, ale to jest spokojnie do zrobienia. Więc ten pierwszy okres 2 tygodni jest najtrudniejszy. Potem kolejne 2 tygodnie zmniejszamy kardio. Zmniejszamy już 5 razy 40. Czyli mamy 2 dni bez kardio, zmniejszamy. W kolejnych 2 tygodniach zmniejszamy kardio 5 razy 35. I w następnych 2 tygodniach zmniejszamy kardio 5 razy 30. Więc ten system idzie w ten sposób, że kalorie po ścięciu podbijamy spokojnie do góry, trening intensywnością podbijamy do góry, a kardio nagle zwiększamy i z kardio schodzimy. Żebyście wiedzieli właśnie ten schemat. I tak jedziemy w ten sposób. I kwestia jeszcze suplementacji takiej prokulturystycznej. Więc w tym okresie naprawdę 2 lekkie środki wystarczą. Kto jest średnio zaawansowany, kto używa środki, wie, o czym mówię, jeżeli mówię 2 lekkie środki. No bo jeden będzie bazowy, podstawowy, o którym każdy wie, a drugi będzie taki z tych lekkich. Najlepiej z tych, które nie aromatyzują. I to będzie wystarczające. Jeżeli ktoś używa GH, to tutaj trzeba by zastosować coś takiego, że na początku używamy nawet 10 jednostek GH i potem z każdym tym bloczkiem zmniejszamy i dochodzimy sobie do 3-4 jednostek na końcu. I tutaj na tym początku nie ma co się na początku obawiać wejścia na 10 jednostek, w sensie obawiać się o glikemię, ponieważ tych węglowodanów jest tak mało, że organizm sobie spokojnie z glikemią poradzi. <clears throat> Więc to. I ten sposób jest bardzo taki szybki, fajny i charakteryzuje się tym, że potem w tym już ostatnim momencie my już mamy delikatny deficyt, czyli tych kalorii jest więcej, mamy już To kardio jest, ale jest jego mniej niż było na początku i jesteśmy już na tym maksie treningowym. Więc wtedy dobrze jest właśnie już tak po takim procesie przystąpić do budowania masy mięśniowej, ewentualnie zrobić sobie wakacje, a po wakacjach wejść już w okres masowy. Także tak wygląda ten sposób. Myślę, że z niego możecie skorzystać. Ci, którzy są średnio zaawansowani, kto jest początkujący, może z tego sposobu wziąć sobie jakieś inspiracje, żeby u siebie dokonać redukcji tkanki tłuszczowej. Także jestem ciekawy, co na ten temat sądzicie. Dajcie komentarz dla zasięgu, polubcie stronę, dajcie suba. Zapraszam na stronę www.osiągalnasylwetka.pl. To tyle z mojej strony. Rafał Ron. Niech moc będzie z wami!